Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Gratulacje, bo to nie był łatwy mecz, takie powiedziałbym lokalne derby. Wychodzicie zwycięsko i strzelając jeszcze rywalowi tutaj kilka bramek. No, gratulacje.
No dziękuję. Myślę, że pierwsza połowa była dobra, prowadziliśmy dwa zero. No straciliśmy bramki takie, no ale straciliśmy na dwa dwa, później żeśmy trzy dwa, cztery dwa. No bardzo ciężki mecz, ale cieszę się, chłopacy stanęli na wysokości zadania i myślę, że z-, zwycięstwo w pełni zas-, zasłużone.
Te ostatnie tygodnie to nie jest dla was zły okres, bo, bo, bo no, umówmy się, co, co mogliście przegrać, to przegraliście w Pleszewie chociażby, ale, ale reszta zapunktowaliście i to w niezłym stylu.
No coś ruszyło, no cieszę się, że drużyna zaczęła grać dobrze i, i staramy się bramki, strzelamy sytuacje, stwarzamy i na tym to polega.
No, na pewno nie był to wasz najlepszy mecz, chociaż no, szacun za Pogoń przy niekorzystnym wyniku zero do dwóch. Doprowadziliście do remisu. Chyba waszym zdaniem kontrowersyjny karny i, no i niestety posypało się.
Tak, no pierwsze dziesięć minut całkowicie oddaliśmy przeciwnika, znaczy oddaliśmy, nie weszliśmy totalnie w mecz, dwie pierwsze akcje przeciwnika, od razu dwie bramki po naszych błędach. No później zagraliśmy, graliśmy dobry mecz, naprawdę goniliśmy ten wynik, do, do, dociągnęliśmy do przerwy dwa dwa, także szacunek tutaj dla chłopaków, bo, bo to wyglądało bardzo dobrze. No a później wiadomo, decyzja sędziego no, kontrowersyjna to, to mało powiedziane, bo moim zdaniem moment meczu, w którym mecz został ustawiony, także wspólny tutaj sukces gospodarzy i sędziego został osiągnięty. No i trudno w momencie, gdy nastawiamy się na coś w przerwie, że nie możemy takich błędów popełniać po przerwie, a, a nie, nie da, prezentować przeciwnikom bramek, a, a ten prezent daje, daje gospodarzom sędzia, także no, no trudno, taka, taka jest piłka, no i trzeba się z tym po prostu pogodzić.
Teraz Wierzbno, wyjazdowy drugi pojedynek z rzędu, ale wy wcale tak źle nie gracie na tych wyjazdach, jakby pokazywało chociażby ten mecz w Rogaszycach, więc to co, po, po punkty do czarnych?
Tak, no zostały nam cztery mecze do końca. Wiadomo, no gdzieś po, po tych ostatnich zwycięstwach oczekiwania były, były znacznie wyższe, no ale wydaje mi się, że te dwa ostatnie mecze pokazały, że troszeczkę presji tego grania o, o, o górną połowę tabeli nie, nie, nie wytrzymaliśmy i, i, i teraz zostały nam cztery mecze po prostu, żeby wyjść, wyjść w tej rundzie jeszcze jak najbardziej z twarzą.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.